Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Błogosławieni, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zatrzymują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swojej wytrwałości. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Żydów, którzy Mu uwierzyli: Jeżeli trwacie w nauce mojej, jesteście prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli Mu: Jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy poddani w niczyją niewolę. Jakżeż Ty możesz mówić, wolni będziecie? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Wiem, że jesteście potomstwem Abrahama, ale wy usiłujecie mnie zabić, bo nie ma w was miejsca dla mojej nauki. Co ja widziałem u mego Ojca, to głoszę. Wy czynicie to, co usłyszeliście od waszego Ojca. W odpowiedzi rzekli do niego: Ojcem naszym jest Abraham. Rzekł do nich Jezus: Gdybyście byli dziećmi Abrahama, to dokonywalibyście czynów Abrahama. Teraz usiłujecie mnie zabić, człowieka, który wam powiedział prawdę usłyszaną u Boga. Tego Abraham nie czynił. Wy dokonujecie czynów ojca waszego. Rzekli do niego: My nie urodziliśmy się z nierządu. Jednego mamy ojca, Boga. Rzekł do nich Jezus: Gdyby Bóg był waszym ojcem, to i mnie byście miłowali. Ja bowiem od Boga wyszedłem i przychodzę. Nie wyszedłem sam od siebie, lecz On mnie posłał.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
<clears throat> Drodzy bracia i siostry, dzisiaj jest już ostatni dzień naszych rekolekcji. No myślałem, że będzie właśnie jakaś taka reakcja. Uuu. Potraficie tak zrobić? Uuu. Spróbujmy jeszcze raz. Drodzy bracia, spokojnie, spokojnie, nie wyrywać się. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj niestety jest już nasz ostatni dzień rekolekcji. Dziękuję Wam, kochani, za tą bardzo spontaniczną reakcję. Ale to dobrze, że ten czas się kończy, bo to oznacza, że zbliżają się najważniejsze wydarzenia związane z naszą wiarą. Będziemy przeżywać mękę, śmierć i co najważniejsze, zmartwychwstanie. Bo zawsze po śmierci jest zwycięstwo, które odniósł Jezus Chrystus. Moi drodzy, ten czas naszych rekolekcji, ten czas jeszcze Wielkiego Postu, który nam pozostał, no już bardzo mało, to doskonała okazja, jak mówiłem w pierwszy dzień, do stworzenia sobie planu działania, co mogę zrobić, aby w moim życiu było jeszcze lepiej, bo zawsze może być lepiej. Co mogę zrobić, aby moja relacja do Boga była silniejsza, mocniejsza i co mogę zrobić, aby stać się człowiekiem jeszcze lepszym. Od samego początku tych naszych rozważań rekolekcyjnych towarzyszy nam postać błogosławionego Franciszka Marii od Krzyża Jordana, który w swoim dzienniku zapisał 5 konkretnych wskazówek, kroków, które mogą stać się środkiem do realizacji każdego celu, który sobie w życiu postawię. Wierz, miej nadzieję, ufaj, kochaj i idź do przodu, zdecydowanie.
Mówiliśmy sobie w niedzielę o tym, że wiara jest dla nas, Pan Bóg jest dla nas jak powietrze, dzięki któremu funkcjonujemy, dzięki któremu żyjemy, poruszamy się. W żaden sposób nas nie ogranicza, wręcz przeciwnie, daje nam szereg różnego rodzaju możliwości i pola do działania. Wiara umacnia nas, kiedy upadamy. Wiara umacnia nas w tym, co w nas piękne, szlachetne, w czym dobrze postępujemy. Wiara, kiedy upadamy, pomaga nam się podnieść, bo Bóg zawsze pragnie nas być blisko nas. Następnie mówiliśmy sobie o tym, że posiadamy nadzieję. Nasza nadzieja jest zakotwiczona w Panu Bogu i przekracza doczesność tego świata. Nadzieja jest dla nas sposobnością do rozwoju, do przezwyciężania różnego rodzaju wyzwań, które stawia nam życie. Wiara, nadzieja, kiedy dostaniemy kamieniem po głowie, pomaga mi się wznieść na wyżyny, powstać i iść dalej do przodu. W dniu wczorajszym mówiliśmy sobie o ufności, że w naszym ludzkim postępowaniu powinniśmy przestawić trochę hierarchię postępowania, że najpierw powinno być zaufanie względem Pana Boga, bo On nas nie zostawi, bo Jemu zawsze zależy na tym, żebyśmy w życiu osiągnęli szczęście, a dopiero potem, żebyśmy zaczęli działać. I drodzy bracia i siostry, przyszedł moment na kolejny krok, nad którym chcemy pochylić się dzisiaj. To temat oczywiście związany z miłością. Zanim jednak przejdziemy do tematu, spróbujmy zatrzymać się chwilę na pewnej historii, która miała miejsce w rzeczywistości. Otóż Franz Kafka, czeski pisarz, pewnego razu przechadzając się po jednym z berlińskich parków, spotkał na swojej drodze dziewczynkę, która była załamana i zapłakana. Oczywiście nie przeszedł obojętnie wobec tej osoby, wobec tej dziewczynki i zapytał, co się stało, dlaczego płaczesz? Na co dziewczynka powiedziała, że podczas zabawy, nie wie kiedy, nie wie jak, zagubiła swoją ulubioną lalkę. I to miało miejsce gdzieś tutaj, w tym parku, ale nie może jej teraz znaleźć. No, Franz Kafka oczywiście wzruszony widokiem zapłakanego dziecka, mówi, to słuchaj, to ci pomogę. Ale poszukiwania na nic się zdały. No mówi, słuchaj, dzisiaj się nie udało, uda się jutro. Umówili się o konkretnej godzinie i powiedzieli, że poszerzamy zakres poszukiwania. Ale i drugi dzień nie przyniósł spodziewanego rezultatu. No, Franz Kafka, chcąc jakoś zaradzić dość patowej sytuacji, wpadł na pomysł i wymyślił historię. Słuchaj, wiesz, na skraju tego parku znalazłem twoją ulubioną lalkę. Ona powiedziała mi, że wyrusza w daleką podróż, ale będzie do ciebie pisać listy z tego, gdzie jest, czego doświadcza, jak żyje. No i od tego czasu Franz Kafka zaczął regularnie w imieniu tej lalki pisać do tej dziewczynki. No i trwało to przez chwilę. Ale w końcu mówi, no ileż można ją zwodzić. Trzeba w końcu z podróży powrócić, więc postanowił tę lalkę odkupić. No ale oczywiście nie wiedział, jak to facet, jak ona wyglądała, jaką lalkę. No i kupił pierwszą lepszą. No i myślał, że historia skończy się happy endem. Wręczył lalkę tej dziewczynki, na co, no wiadomo, jak to dziecko wprost wypaliło, ale to nie jest ona. To nie jest ta lalka. No Franz Kafka znowu się chwycił za głowę, no coś tu trzeba wymyśleć, jakąś przysłowiową ściemę względem tego dziecka. No i wymyślił, że słuchaj, wiesz, podróże zmieniają ludzi. Również twoja lalka, kiedy teraz powraca z ogromnej podróży, ona się zmieniła, ale to jest ta sama lalka. No i jak dziecko oczywiście łyknęło historię. No i na tym wydaje się, że cała sytuacja, cała scena, cała ta historia się kończy. Franz Kafka umiera, z dziewczynki robi się kobieta, dojrzewa i pewnego razu gdzieś tam sentymentalnie wraca do swojego dzieciństwa. Znajduje na strychu tę lalkę, bierze ją do ręki Zaczyna tak oglądać i ku jej zdziwieniu zauważa, że Franz Kafka ukrył w niej pewną karteczkę, na której były napisane te słowa. Wszystko, co kochasz, prawdopodobnie zostanie utracone, ale ostatecznie miłość powróci w inny sposób. Miłość powróci w inny sposób. Drodzy bracia i siostry, nie ma co ukrywać, że temat miłości jest bliski każdemu z nas. Potrafimy to słowo odmieniać przez wszystkie przypadki. W każdym z nas jest przecież pragnienie kochania i bycia kochanym. Powstaje pytanie, dlaczego? Dlaczego nas, ludzi, tak mocno kręci temat miłości? Z odpowiedzią na to pytanie przychodzi nam Stary Testament, pierwsze księgi, pierwsza księga, pierwsze stronice, kiedy czytamy, że człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Pana Boga. Jesteśmy Jego lustrzanym odbiciem. I dalej w tym samym Piśmie Świętym czytam, że Bóg jest miłością. Do natury, do istoty Boga należy miłość. A skoro do natury Boga należy miłość, a ja jestem Jego lustrzanym odbiciem, to tak samo do mojej natury należy miłość. Miłość, którą oczywiście powinniśmy rozumieć jako chęć czynienia dobra dla drugiego człowieka. Kocham Cię, to znaczy chcę Twojego dobra. Ale nie ma co ukrywać i mocno stąpamy po ziemi, że niekiedy możemy mieć wątpliwości, czy aby na pewno. Czy aby na pewno w naturę ludzką wpisana jest miłość, skoro widzimy, co się dzieje wokół nas. Jak można mówić, że do natury ludzkiej należy miłość, skoro własny mąż potrafi skrzywdzić swoją żonę, oszukać, uderzyć?
Zdradzić. Jak można mówić, że do natury ludzkiej należy miłość, skoro własna matka potrafi zabić swoje dziecko? Jak można mówić, że do natury ludzkiej należy miłość, kiedy własne dziecko przestaje interesować się swoimi rodzicami, przestaje do nich dzwonić, odwiedzać, pomagać, kiedy są już w podeszłym wieku? Jak można mówić o tym, że do natury ludzkiej należy miłość, skoro nieraz nasi najbliżsi potrafią nas obgadać, potrafią nas o coś oskarżyć, potrafią zrobić nam jakąś krzywdę, obmówić? Czy aby na pewno? Coś tu, obserwując naszą rzeczywistość, szybko dojdziemy do przekonania, że coś tu nie gra. Gdzieś jest błąd. Otóż, drodzy bracia i siostry, w odpowiedzi na ten dylemat przychodzi nam znowu Pismo Święte. Dokładnie prorok Izajasz, który w jednej ze swojej wizji widzi anioła, Boga siedzącego na tronie, przed nim dwóch aniołów. Jeden do drugiego mówi słowa, które dobrze znamy, które wypowiadamy, śpiewamy w czasie każdej Eucharystii. Święty, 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 Pan Bóg zastępów. To trzykrotne użycie jednego słowa w kulturze semickiej oznaczało, że coś jest inne, coś jest odmienne. Skoro Bóg jest po trzykroć święty, to znaczy, że jest inny, odmienny. A skoro Bóg jest inny, odmienny, oderwany od nas, to również Jego miłość jest inna. My często potrafimy czynić dobro dla drugiego człowieka, jeśli. I zaczynamy tutaj stawiać warunki. Jesteś dla mnie dobry, jesteś dla mnie uczciwy, przychodzisz mi z pomocą, postępujesz wobec mnie sprawiedliwie, to nie ma problemu, ja odwdzięczę się tym samym. Będziesz potrzebował pomocy, daj znać.
Ale jeśli zajdziesz mi za skórę, skrzywdzisz mnie, to ja ci pokażę, na co mnie stać. Bardzo często, kiedy warunek, za który chcieliśmy czynić dobro drugiemu człowiekowi, ustaje, to nasza miłość ustaje. A Bóg? Bóg kocha i nie stawia żadnych warunków. Bóg kocha nas tylko dlatego, że jesteśmy, że żyjemy, poruszamy się. Jesteś dobry, uczciwy, sprawiedliwy, żyjesz zgodnie z Ewangelią, Bóg cię kocha. Jesteś łajdakiem, oszustem, złodziejem, Bóg cię kocha. To nie oznacza, że się cieszy z tego, jak postępujesz. Ale Bóg nie odwraca się do nas plecami. I ktoś teraz mi powie, no łatwo aniołowi się tutaj z ambony mówi. Gorzej jest praktykować to za tymi drzwiami. Tak. Trudno jest. Ale jest to też nie niemożliwe do realizacji. Bo po to Jezus stał się jednym z nas, po to przyjął postać ludzką, żeby nam pokazać, że ta miłość Boża jest możliwa do realizacji. I widzimy na kartach Ewangelii, idzie, spotyka się z tymi, którzy tego oczywiście chcą, którzy się do Niego garną, lgną, ale idzie też i rozmawia z tymi, którzy upadają. Rozmawia również z tymi, o czym usłyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, którzy za moment będą Go skazywać na śmierć. Nie odwraca się, bo Bóg kocha bezwarunkowo, dla każdego chce dobra. I widzimy, że bardzo nam się to podoba. Podobało się to również tym, którzy żyli współcześnie z Jezusem. Bo na początku idą za Nim tłumy, są Nim zachwyceni. Przyjmują tę Bożą miłość. Zachwycają się nią. Ale za moment mówią: nie, nie. My wiemy lepiej. Dlatego krzyczą: na krzyż z Nim, ukrzyżuj Go. Nie chcemy Cię już, nie chcemy tej miłości.
I Bóg oczywiście pozwala się usunąć, ale po 3 dniach wraca. I dzisiaj dla nas, drodzy bracia i siostry, krzyż jest nie tylko symbolem śmierci Pana Jezusa, ale jest przede wszystkim dla nas symbolem tego, do czego jesteśmy skłonni, kiedy zabraknie w naszym życiu miłości. Do czego człowiek jest skłonny, jeśli przestaje kochać. Dlatego, drodzy bracia i siostry, dzisiaj tak mocno próbuje się usunąć krzyż z przestrzeni publicznej, żeby tylko nie przypominał, żeby tylko człowiek o tym nie pamiętał, o tym, że ma żyć, że ma podchodzić z szacunkiem do drugiego człowieka, że ma go kochać, że ma żyć wartościami chrześcijańskimi, że ma być uczciwy, sprawiedliwy, życzliwy. Drodzy bracia i siostry, kończąc tę rekolekcję, jeśli będziemy mieć nieustannie na uwadze to, że wiara jest podstawą wszelkiego naszego ludzkiego działania, że nie jestem sam, że Bóg mi pomoże. Jeśli będę w Nim pokładał nadzieję, zaufam Mu i będę w swoim życiu praktykował miłość Bożą, to mogę robić, co chcę. Kochaj i rób, co chcesz na tym świecie, ale jeśli będziesz kierował się miłością, to bądź pewny, że każde twoje ludzkie działanie będzie ukierunkowane ku dobru. Drodzy bracia i siostry, dziękuję wam za ten wspólnie spędzony czas. Przede wszystkim z tego miejsca dziękuję wam za wasze świadectwo, za to, że przychodziliście tutaj, za to, że pokazujecie poprzez swoją obecność, że chcecie stawać się jeszcze lepszymi ludźmi. Dziękuję również duszpasterzom na czele z księdzem proboszczem, który mnie tutaj zaprosił. Dziękuję również za wszelkie ofiary, które za moment będziecie mogli złożyć. One będą przeznaczone na funkcjonowanie Salwatoriańskiego Ośrodka Powołań. Ale z tego miejsca staję dzisiaj przed wami i ośmielam się was prosić o więcej.
Jak powiedziałem i mówiłem już tutaj wielokrotnie, towarzyszę młodym ludziom w odkrywaniu ich powołania, ale też drogi realizacji powołania. I jednym z wielu moich zadań jest to, że troszczę się o nowe powołania do mojego zgromadzenia. I staję dzisiaj przed wami i ośmielam się was zaprosić do wspólnego dzieła, budzenia nowych, licznych, świętych powołań kapłańskich i zakonnych. Po pierwsze, proszę was o modlitwę, żebyśmy razem, wspólnie prosili Boga, żeby dał z jednej strony odwagę tym młodym ludziom, których powołuje, a z drugiej strony, żeby nam dał te powołania. Modlitwa największą siłą jest świata. Potrzebujemy tych, którzy nam będą Boga sprowadzać na ziemię poprzez Eucharystię. Potrzebujemy tych, którzy będą przewodzić naszej modlitwie. Potrzebujemy tych, którzy nas będą jednać z Bogiem, którzy będą udzielać pierwszej komunii naszym dzieciom, udzielać ślubów, ale także tych, którzy odprowadzą nas na wieczny odpoczynek. Drodzy bracia i siostry, od tego roku doświadczamy tutaj na ziemi dolnośląskiej nowej rzeczywistości. Zgodnie z dyrektywą papieża ośrodek kształcenia przyszłych księży, seminaria, żeby mogły funkcjonować, potrzeba minimum 30 studentów. My jako salwatorianie dzisiaj tego wymogu nie spełniamy. Stąd to też inne diecezje, dlatego od tego roku po raz pierwszy seminaria musiały się połączyć. I tutaj we wrocławskim seminarium studiują klerycy z diecezji świdnickiej, z diecezji legnickiej, ale też i z zakonów, między innymi moi współbracia. Zaczyna brakować kapłanów. Proszę was, módlmy się. Ale też proszę o więcej. Nie tylko, że módlmy się, ale żeby też temat powołania nie był tematem tabu w naszych rodzinach. Żeby ktoś nie myślał, broń Boże, żeby to nie spotkało mojego dziecka, mojego wnuka. Zmarnuję sobie życie. Nie. Nikt, kto powierza swoje życie Panu Bogu, nikt tego życia nie marnuje.
I w końcu ośmielam się was prosić, drodzy bracia i siostry, o trzecią rzecz. Żebyśmy się nie bali. Nie bali proponować młodemu człowiekowi, który stoi u progu wyboru życiowej decyzji, wyboru co dalej. Nie bali się proponować, że wśród wielu twoich wyborów, na których i dróg realizacji twojego szczęścia, na których z pewnością to szczęście osiągniesz, jest również droga życia zakonnego i kapłańskiego. Dzisiaj młody człowiek niekiedy nie wie, co ma robić. Coś tam czuje, ale jest jakaś presja może środowiska. Presja środowiska rodzinnego. Nie bójmy się, bo potrzebujemy kapłanów. Dlatego proszę was, módlmy się, rozmawiajmy o kapłaństwie, przedstawiajmy go w sposób pozytywny, bo dzięki tym kapłanom, których mamy wokół siebie, mamy też Boga poprzez sakramenty. Amen.